Hejo, hej, mam na imię Iwona i zapraszam Was na nowy filmik, na nowy vlog z dziś tak naprawdę. Z mojego pierwszego dnia na zajęciach na drugim roku psychologii. Za chwilę lecę na psychologię osobowości. Mamy dzisiaj od 9:30 wykład, a potem na inaugurację roku. Więc cóż, jak Wam się podoba, no to łapka do góry, stańcie ze mną na dłużej. A ja już kończę zakładać biżuterię i lecę. Ojej.
Hejo. Ogólnie mówiłam do Was, ale miałam wyłączone nagrywanie, więc pozdro ja dzisiaj, która już nie myśli. A jeszcze czeka mi jedno spotkanie od 19 do, nie wiem, 20, 21, 21, jakoś tak pewnie zobaczymy, co tam wykombinujemy. Ja dzisiaj byłam pierwszy dzień na uczelni, miałam pierwsze zajęcia, miałam już wykład normalny organizowany. Byłam też na inauguracji roku, która trwała 2 godziny, bite 2 godziny, <laughs> po prostu siedziałam tam i już miałam momentami dość, ale cieszę się, bo rok temu nie byłam na inauguracji, też moja przewodnicząca wydziału mówiła, że jestem w prezydium wydziału, no to stwierdziłam, że chcę po prostu być przy niej, potowarzyszyć jej troszkę, chociaż tyle, tak samą obecnością moją. No i w sumie potem skoczyliśmy coś zjeść, trochę czasu pobyć, no i teraz jestem w akademiku, oglądam sobie trochę YouTube'a i pewnie trochę poczytam książki. Okej, hejo, może jeszcze powiem 3 słowa o książce, którą rozpoczęłam wczoraj czytać. Jest to Beloved, czyli kolejna seria pani Corinne Michel, tak mi się wydaje. Mamy tutaj historię teraz kolejnego duetu, czyli Jacksona i Catherine, czyli dwójki osób, które zostały w przeszłości skrzywdzone. Catherine nakryła swojego narzeczonego na zdradzie ze swoją przyjaciółką, a Jacksonowi umarła żona, z tego co pamiętam. I właśnie teraz mamy kolejny tom o nich i wydaje mi się, że to będzie fajny romans, który po prostu będzie się dobrze czytało. Już teraz mi się dobrze czyta, więc chęcią po prostu <laughs> zagłębię się w dalsze strony tej książki. A ja teraz jestem zmęczona, <laughs> a chcę troszkę odpocząć, to po prostu teraz kończę tutaj do Was mówić i w sumie lecę wypić kawę i do zobaczenia może później, a może już jutro zobaczymy, bo jednak ten vlog rozciągnę na kolejne dni. I tyle. Hej, hej, bo ogólnie tak trochę się mątam w tym, co mówię i no cóż, jest już wtorek, około godziny 10:15. Ja za chwilę idę na zajęcia, na pierwszy angielski w tym semestrze. Jeszcze się waham, czy nie przenieść do innej grupy, ale jeszcze zobaczę, jak to dzisiaj będzie na zajęciach. Za chwilę idę też do drukarni, bo do ksera w sumie, bo wydrukowałam stronę właśnie na angielski z książki, bo wiem, że się przydadzą, a lepiej mieć niż od razu wkurzyć prowadzącego zajęcia po całym roku zdalnych, Nie wiem, posiadają książki, <laughs> więc wolałam wydrukować. No i coś tam już porobiłam na komputerze na nasze otrzęsiny, bo organizujemy otrzęsiny wydziałowe i właśnie troszkę mamy kilka załatwień z tym. A dzisiejszy dzień, no to cóż, potem będę mieć zajęcia, chyba do 16:45, z tego co się orientuję, ciągiem. I potem mamy małe spotkanie z RWSS-u i jeszcze potem muszę się spotkać z jedną osobą też tutaj na Kortowie już. Więc no cóż, dzień będzie <laughs> pełny, zapełniony wszystkim, a ja już teraz zmykam, bo muszę się przebrać i muszę w końcu wyjść z akademika, żeby zdążyć na zajęcia. Do zobaczenia później.
Hejo, ja już od jakiegoś czasu jestem na pokoju, zjadłam kolację i teraz lecę do biblioteki po książki, które już wypożyczyłam i które chcę jeszcze wypożyczyć, bo zmienił się trochę system i teraz nie zamawiamy internetowo, tylko musimy na miejscu zamówić, więc lecę właśnie po nie. No i cóż, do zobaczenia już pewnie w bibliotece, jak już będę mieć książki ze sobą. Hej, hej, jest już 20:18. Ja jakiś czas temu, w sumie przed chwilą wróciłam do akademika. Spotkałam się z koleżanką i byłam też w bibliotece po książki. Pierwszy raz mogłam chodzić w bibliotece po dziale, w którym się pożycza książki i po prostu, wiecie, widzieć je wszystkie i móc je dotykać, móc być wśród książek. To jest po prostu coś niesamowitego, uwielbiam to uczucie. A z drugiej strony czułam się bardzo zagubiona i jednak było mi łatwiej zamówić po prostu książkę przez internet i ją odebrać w okienku, a teraz musimy iść i sami szukać, co też jest fajne, ale jednak jest dość czasochłonne. No i cóż, w sumie patrzę, ten kadr tutaj nie jest taki zły i może Wam już <laughs> myślałam, że będzie gorszy, ale nie jest tak źle. Dobra, może Wam pokażę książki, które wypożyczyłam, bo mam ich 10, czyli tyle, co mogę <laughs> maksymalnie. I w sumie z tymi książkami będę spędzała <laughs> jak najwięcej czasu w najbliższych miesiącach. No to cóż, może pierwsza od dwóch książek, które ja już mam swoje, ale zostawiłam je w domu i dopiero mogę je odebrać w listopadzie, a stwierdziłam, że bez sensu, żeby mi je rodzice wysyłali, jak mogę wypożyczyć z biblioteki i po prostu za miesiąc je oddać. Jest to
Psychologia akademicka Strelała. Są to bardzo dobre książki właśnie psychologiczne na studia psychologiczne, więc jakbyście jakieś chcieli kupić, to te bardzo polecam. Oczywiście też jest im bardzo Psychologia i życie, ale jednak te przydadzą się Wam na dłużej, że tak powiem, i tu ta wiedza jest troszkę inaczej przekazywana, jest jej o wiele więcej, więc te dwa tomy bardzo polecam. One nie są tanie, ale są naprawdę bardzo dobre. Ja mam swoje wydanie 2020 roku i tej biblioteki też wypożyczyłam z 2020 roku. I ogólnie my właśnie podręczniki możemy wypożyczać na 150 dni z możliwością przedłużenia, a książki z literatury pięknej i tam z takich z działów innych na 30 dni, a z działów na przykład, tak jak ja mam społeczne, czyli z czytelni, na jeden dzień i pani powiedziała, że ewentualnie jak jest weekend, to po prostu w piątek po 19 na cały weekend można pożyczyć, jak się chce. Więc naprawdę bardzo fajna opcja, o tym nie wiedziałam, teraz też się dopytywałam, bo ja po prostu wcześniej chodziłam do biblioteki i tam sobie czytałam, tam robiłam notatki, no i wypożyczałam po prostu książki online, a teraz jak mam komputer zepsuty, no to trochę mi zmienia mój plan w najbliższe tygodnie, ale zobaczymy. Drugą książkę to jest Psychologia dziecka, to jest książka na psychologię rozwoju, którą mam i tutaj właśnie Rosa Basta. Głównie zobaczymy. Pani mi ją dzisiaj polecała <laughs> i ogólnie po prostu tu jest tyle stron w tych książkach, że mnie to lekko przeraża. Tu mam książkę Psychologia rozwoju człowieka z Trępały. Tutaj też mam na psychologię właśnie rozwoju człowieka. I ja tę książkę też mam w domu, tylko tę książkę ma moja siostra, a nie ja. I może ją wezmę w listopadzie, jak będzie w domu, bo nie wiem, czy jest, czy nie jest. A jak nie, to po prostu wtedy ją oddam, a jak nie, to ją już będę mieć na najbliższe 3 miesiące. Wzięłam też Babiego, czyli podstawy badań społecznych, ale nie wiem, czy nam się przyda, czy nie, bo tak Babi jest polecany, a z drugiej strony nie do końca jest polecany, więc nie wiem, zobaczymy, co nam tam poleci nasz prowadzący. Akurat ta książka jest w sylabusie, więc stwierdziłam, że sobie już wezmę. I ogólnie ta książka i te dwie oprócz Babiego poprzednie to są książki na psychologię rozwoju. Właśnie one były polecane, więc też wzięłam, ale <laughs> mam nadzieję, że chociaż jedną uda mi się przerobić w całości. Wypożyczyłam też Temperament i inteligencja, to akurat jest książka z 95 roku Strelały. Dość stare, no ale cóż, zobaczymy. Psychologia temperamentu też Strelały wypożyczyłam. I tutaj jeszcze mam takie dwie książki już na 30 dni tylko, czyli Kazimierz Dąbrowski, Dezintegracja pozytywna. Myślałam, że czasem tego sobie życie nie przerobić i Trafność i rzetelność testów psychologicznych, wybór tekstów. No i to są wszystkie książki, które wypożyczyłam, jest ich dość sporo. I właśnie może zacznę czytać to. A jakbym poczytała, to bym po prostu tam już oddała i bym jutro wypożyczyła książkę, którą chcę, bo tam jeszcze jedną chciałam. Ale dobra, ja już kończę i ja teraz lecę zrobić sobie herbatę i troszkę pochillować, bo jest 20:30, po prostu chciałabym troszkę odpocząć, bo jutro mam zajęcie od 8 <laughs> i jak życie trochę nie chce mi się wstawać, a muszę kawałek przejechać na uczelnię. Dobra, bye bye.
Hejo, hej, dziś już jest kolejny dzień, już jest trzeci dzień mojego roku akademickiego, czyli już jest środa. Dziś mam na 8 rano i po prostu wiem, że środa będzie masakryczna, będzie katastrofalna, chociaż jeszcze gorszy będzie czwartek w tygodniu B, bo <laughs> miałam mieć zajęcia z prowadzącym od 8 do 18:15 znaczy z jedną przerwą, a teraz nam zrobili od 8 do 20 z jedną przerwą, z jednym prowadzącym. Ja nie wiem, jak to przeżyjemy, jak on to przeżyje, no ale cóż, zobaczymy. Dobra, dzisiaj już jest kolejny dzień, ja lecę na zajęcia, mam dzisiaj zajęcia. Teraz mam dwa zajęcia, potem mam 2 godziny przerwy i potem mam znowu dwa zajęcia. A więc w sumie jestem cały dzień na uczelni, z tym, że mam przerwę 3 godziny, bo mam 2 godziny wykładowe. A więc pakuję się, no i cóż, lecę, do zobaczenia później, może już na uczelni zobaczymy, albo już tutaj w akademiku. Do zobaczenia później.
Hejo, hejo. Ogólnie mam tak długie przerwy, że właśnie jak teraz jest 12:20, mam czas przejść do akademika, zrobić sobie obiad, zjeść go, jeszcze się zdrzemnąć i dopiero wrócić na zajęcia, <laughs> bo mam o 15:30. Powiem Wam, że nie wiem, czy ten plan mi się podoba, czy nie, bo dzięki temu mogę troszkę odpocząć w ciągu dnia, a z drugiej strony mam takie zawieszenie, stan zawieszenia, że w sumie głupio coś zaczynać, bo to trochę bez sensu, a z drugiej strony jednak 3,5 godziny, 4 blisko, blisko umykają, w sumie 4, od 11:30 do 15:30 i tak <laughs> nie wiem, jak ten czas wykorzystać, ale dziś jestem bardzo głodna, więc przyjechałam tutaj, będę jeść. W przyszłym tygodniu mam troszkę inny plan zajęć, więc jeszcze zobaczę, czy się zastanawiam, jak to właśnie będzie. Ogólnie dzisiejsze dwie pierwsze zajęcia, które miałam, czyli miałam ćwiczenia z psychologii rozwoju człowieka jedynkę. Wydaje mi się, że będą bardzo fajne. Znaczy my będziemy mieć prezentację, więc będzie całkiem inaczej, ale będą prezentację pod tytułem, że wy macie być aktywni, a nie tylko słuchać. Więc jestem ciekawa, jak to będzie wyglądało. I ogólnie mieliśmy problem z dogadaniem się, kto jaki termin chce, bo kilka osób chciało ten sam. I po prostu losowaliśmy i wylosowaliśmy jedyny termin, podczas którego ja nie do końca mogę. I się tym lekko tak może nie załamałam, stwierdziłam, okej, los tak chciał, <laughs> bo mamy imprezę, mamy otrzęsiny 18 października, a 19 października jest właśnie ta prezentacja o 8 rano, a my mamy imprezę do 3 nad ranem, plus tam jeszcze pewnie chwilę zostać, czyli pewnie do około 4. Więc po prostu ta prezentacja, <laughs> okej, przygotuję się, ale nie wiem, po takim będę stanie takim, wiecie, jak ja będę po godzinie, 2 godzinach snu, to może być ciężko. No ale zobaczymy, co ma być, to będzie. Mam fajną grupę z dziewczynami, będziemy się spotykać. Jutro już tam do biblioteki chcę polecieć, pierwszy research zrobić. <laughs> Zobaczymy, jak to wszystko będzie. A drugie to mam, to się nazywa praktyki śródroczne.
Poznanie specyfiki pracy z grupą, znaczy poznanie specyfiki pracy z jednostką. To troszkę się jeszcze inaczej nazywa, ale mniej więcej chodzi o to, że po prostu mamy praktyka, psychologa, który pracuje właśnie z jednostką. Wcześniej pracował przez wiele lat w więziennictwie, a teraz w szpitalu pracuje, więc ogólnie też zajęcia wiem, że będą super. Już nie mogę doczekać, aż będą kolejne, więc cóż, to samo przez się mówi, a po południu mam chyba psychometrię i metodologię. Tak mi się wydaje, ale nie jestem pewna, więc tak będzie gorzej, że tak powiem, jeszcze wieczorem. No, ale chociaż troszkę teraz odpocznę i muszę iść po książkę do InPostu i do biblioteki chcę jeszcze iść, bo chcę oddać jedną książkę, a w zamian pożyczyć inną, więc co w tej przerwie właśnie chcę zrobić i jeszcze zrobić obiad i coś zjeść. Może Wam pokażę, co będę robić, bo takie bardzo szybkie studenckie danie. Dobra, a ja zmykam, bo jestem po prostu zmęczona. Niestety. Okej, to robię test smaku, że tak powiem. Jest pyszne. To mi się najbardziej kojarzy z akademikiem właśnie. Jest dobra. Lecę jeść i może coś na YouTubie pooglądać albo coś na Netflixie. Nie wiem. Okej, ja zjadłam, a teraz lecę do biblioteki, bo jeszcze chcę wypożyczyć jedną albo dwie książki, zależy ile mam miejsca na karcie, bo wiem, że mi się przydadzą na kolejne zajęcia już, więc po prostu chciałabym mieć tutaj na pokoju i już poczytać rzeczy, bo nie wiem, jak po prostu będzie z czasem z biblioteką. No i cóż, ja zmykam. Do zobaczenia w bibliotece. I w sumie jutro już mam w planie pójść, zrobić pierwszy research do naszej prezentacji, więc już się cieszę, bo już wracam tak do nauki i będzie super.
Hejo, hej, ja właśnie wróciłam z imprezy, więc jeszcze muszę zmyć mój makijaż. Było fajnie, cieszę się, w sumie wróciłam wcześniej, bo jest pierwsza dopiero, czy tam 1:20. Udało mi się, bo miałam podwózkę pod akademik, więc się bardzo cieszę, że się bawiłam. No i cóż, tak tylko pokazuję, że w sumie studiowanie to nie tylko nauka, <laughs> zajęcia, ale też imprezy. I ja już będę ogólnie kończyć tego vloga. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jak tak, łapka do góry, zapraszam, zostańcie ze mną na dłużej, a ja już zmykam, bo muszę zmyć resztki makijażu, które mi zostały i po prostu pójść spać, bo jutro mam wykład, zajęcia, znaczy jutro mam ćwiczenia i się bardzo cieszę, bo w ogóle udało mi się załatwić podwózkę akordową, więc było super, więc się bardzo cieszę z tego. Dobra, ja zmykam, bo jestem super zmęczona. Bye, bye.